Cześć, witam Cię w naszym kolejnym wideo. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dobrych praktykach w zakresie skutecznego i efektywnego utrzymania systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji, oczywiście na zgodność z normą I S O I E C dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Powiem Ci o tych najważniejszych dobrych praktykach, które nie tylko należy stosować, wręcz powiedziałbym, że są obligatoryjne, jeżeli naprawdę chcesz, aby Twój system bezpieczeństwa informacji po prostu działał skutecznie i był realnym wsparciem dla Twojej organizacji. Natomiast zanim przejdziemy oczywiście do merytorycznej części naszego odcinka, to chciałbym zaprosić Cię do subskrybowania naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a taka tematyka związana właśnie z systemami zarządzania, z bezpieczeństwem informacji, z normami I S O Cię interesuje. Również, jeżeli ten odcinek Ci się spodoba, to warto dać nam łapkę w górę poniżej tego wideo. Przechodząc zatem do tematyki naszego dzisiejszego odcinka, porozmawiamy sobie o najważniejszych dobrych praktykach, które należy stosować, chcąc skutecznie utrzymywać systemy zarządzania bezpieczeństwem informacji. Oczywiście sam system bezpieczeństwa informacji opiera się o tak zwanym podejściu o ryzyko. Co to oznacza? Że to, jakie zabezpieczenia i w jakim zakresie stosujemy w naszym systemie, powinno wynikać z analizy ryzyka. W normie mówimy na to szacowanie ryzyka. Szacowanie ryzyka to cały proces zaczynający się od identyfikacji poprzez analizę, ocenę i postępowanie z ryzykiem. No i właśnie, z racji tego, że dzisiaj mamy bardzo dużą dynamikę zmian i biznesowych, i rynkowych, ale też technologicznych, w związku z tym również mamy bardzo dużą dynamikę zmian, jeżeli chodzi o nowe zagrożenia. Dlatego też jednym z pod-, jedną z podstaw utrzymania skutecznego systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji na pewno jest skutecznie przeprowadzana analiza ryzyka. Żeby taką analizę ryzyka przeprowadzać, oczywiście musimy identyfikować też nowe zagrożenia, nowe ryzyka pojawiające się również na zewnątrz naszej organizacji, czyli takie, które jeszcze nas nie dotknęły, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, że mogą. Dlatego też choć sam załącznik A do normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden wskazuje na to w jednym ze swoich punktów, że powinniśmy pozyskiwać informacje o zagrożeniach. W jaki sposób? Tutaj oczywiście mamy szereg różnego rodzaju możliwości, portale branżowe, uczestnictwo w tak zwanych specjalnych grupach zainteresowania, forach branżowych, ale też identyfikacja własnych zdarzeń wewnętrznie związanych z bezpieczeństwem informacji, których jeszcze nie mamy zidentyfikowanych jako ryzyka. Dlatego jedną z podstawowych dobrych praktyk w celu skutecznego utrzymania poziomu bezpieczeństwa i samego systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji na pewno jest to, aby skutecznie i w zaplanowanych odstępach przeprowadzać reanalizy ryzyka. W zaplanowanych odstępach czasu nie chodzi mi tutaj tylko o to, żeby spełnić wymagania normy I S O I E C dwadzieścia siedem tysięcy jeden, ale żeby tą analizę ryzyka przeprowadzać w takich cyklach czasu, aby było to realnie odniesione do dynamiki zmian w Twojej firmie czy branży. Bardzo dobrze jest nawet choćby zrobić przegląd obecnie zidentyfikowanych ryzyk, na przykład raz na kwartał. Jest to taki okres, który pozwala wychwycić nawet nie pod kątem tego, jak zmieniło się prawdopodobieństwo czy skutek dla danego zagrożenia, ale czy nie identyfikujemy nowych ryzyk, których jeszcze nie mamy ujętych w naszym szacowaniu ryzyka, bo jeżeli tak jest, to oczywiście powinniśmy zaimplementować nowe zabezpieczenia w stosunku do nowo zidentyfikowanych ryzyk. Kolejną dobrą praktyką jest oczywiście przeprowadzanie oceny przyjętych zabezpieczeń. Mówiąc o ocenie przyjętych zabezpieczeń, mam oczywiście na myśli audyt wewnętrzny. Nie bójmy się przeprowadzać audytów wewnętrznych w większej częstotliwości czasu niż choćby raz w roku. Szczególnie jeżeli chodzi o te najbardziej krytyczne zabezpieczenia, te, które najbardziej wpływają na bezpieczeństwo danego aktywu. Oczywiście nie jestem w stanie Ci podać, które zabezpieczenia u Ciebie będą najbardziej krytyczne, natomiast ja bym dywersyfikował, to znaczy ja bym audytował różne szczeble zabezpieczeń, zarówno zabezpieczenia na poziomie organizacyjnym, czyli skuteczność wdrożenia i stosowania przyjętych zasad, polityk czy instrukcji postępowania, również zabezpieczenia techniczne, ale też nie zapominajmy o zabezpieczeniach choćby fizycznych, czy w zakresie świadomości personelu, ponieważ to jest kluczowy element, aby personel był świadomy zagrożeń, świadomy tego, jakie zasady postępowania z bezpieczeństwem informacji przyjęliśmy, ale też, co bardzo ważne i niestety często zapominane, aby był świadomy nowych zagrożeń i zagrożeń, które mogą dotknąć każdą osobę codziennej pracy, choćby zagrożenia związane z pocztą elektroniczną czy transferem informacji. I tutaj przechodzimy płynnie do kolejnej dobrej praktyki, jaką jest budowanie świadomości. No właśnie, nie chodzi tylko o to, aby budować świadomość w zakresie wymagań normy, czy w zakresie przyjętych zasad, przyjętych procedur, ale no właśnie, tak zwanych zagrożeń codziennej pracy, zagrożeń związanych choćby z otwartym Wi-Fi, z pracą zdalną, z pocztą elektroniczną, z komunikatorami czy transferem informacji, a nawet zabezpieczaniem informacji na dokumencie papierowym, czy to w naszej organizacji, czy poza nią. Jak widzisz, tych obszarów, w zakresie których należy budować świadomość, jest dość sporo. Dlatego też warto nie tylko zaplanować pewne cykle nawet podzielić cykle budowania świadomości, ale też weryfikować tą świadomość. W jaki sposób? Choćby wspomniany już audyt wewnętrzny pozwala ocenić świadomość użytkowników. Można to podzielić właśnie na komórki organizacyjne czy procesy, ponieważ może się okazać, że w jednej komórce organizacyjnej ta świadomość jest na o wiele wyższym poziomie niż w innej komórce organizacyjnej. Natomiast jeżeli nie będziemy tego oceniać, to nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić. Dlatego tak ważne jest, aby nie tylko budować świadomość, ale ją również oceniać, choćby właśnie przez wspomniany audyt wewnętrzny, poprzez wewnętrzne testy, czy nawet tak zwane próby testów penetracyjnych, testów socjotechnicznych, na przykład wysyłanie podszytych maili, żeby zweryfikować, ile osób ma świadomość, że danego maila nie powinno się otwierać, czy w dane linki nie powinno się klikać. Są to świetne elementy, które pozwalają w warunkach nadzorowanych, w warunkach dla naszej organizacji bezpiecznych, zweryfikować pozo-, poziom świadomości naszego personelu. Kolejna dobra praktyka to zarządzanie incydentami. Incydentami oczywiście związanymi z bezpieczeństwem informacji. Natomiast, aby skutecznie zarządzać incydentami, powinniśmy zweryfikować cały proces, zaczynając od tego, czy użytkownicy, czyli osoby pracujące w naszej firmie, w ogóle mają świadomość, czym są zdarzenia związane z bezpieczeństwem informacji, a następnie czy znają kanały zgłoszeń i wiedzą, w jaki sposób, do kogo należy zgłaszać i jakie zdarzenia związane z bezpieczeństwem informacji. Następnie warto zweryfikować, jak wygląda proces postępowania z takim zgłoszonym zdarzeniem, w jaki sposób jest on kwalifikowany jako incydent bezpieczeństwa, ale przede wszystkim, czy my wyciągamy wnioski. I tutaj znów mamy połączenie z innym procesem, z procesem już przeze mnie wspomnianym, czyli reszacowania ryzyka. Jeżeli identyfikujemy incydenty, dokumentujemy te incydenty, to możemy choćby raz na kwartał analizować, czy w ramach wystąpienia tych incydentów identyfikujemy nowe ryzyka, których wcześniej nie mieliśmy zidentyfikowanych. To pozwoli nam znów wcielać do naszej, do naszego szacowania ryzyka nowe ryzyka i wdrażać odpowiednie działania, które będą przeciwdziałać lub niwelować poziom danego ryzyka. No i oczywiście piątą dobrą praktyką, która chyba z mojej praktyki, z praktyki audytowania czy konsultacji systemów jest najczęściej pomijana, to ciągłość działania. A mówiąc precyzyjnie, ponieważ w obecnej normie I S O I E C dwadzieścia siedem tysięcy jeden z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie mamy stricte ciągłości działania jako takiej, ale mamy reakcję na zakłócenia. No właśnie, żeby reagować na zakłócenia, to w pierwszej kolejności musimy przewidzieć, jakie zakłócenia w zakresie bezpieczeństwa informacji mogą nas dotknąć. Następnie zaplanować odpowiednie reakcje, na te zakłócenia. Do tych reakcji przygotować scenariusze reakcji, tak abyśmy mieli po prostu udokumentowany tryb postępowania, jeżeli jakieś ryzyko, jakaś awaria, jakiś kryzys nam wystąpi, ale przede wszystkim, co ważne, nie czekajmy, aż dane zakłócenie się zmaterializuje i u nas wystąpi, ale testujmy te scenariusze reakcji na te zakłócenia, aby zidentyfikować, czy są one zasadne, czy są one skuteczne, czy ludzie, którzy są zaangażowani w takie przeciwdziałanie na dane zagrożenie, potrafią realizować to, co zapisaliśmy w tych scenariuszach, czy te scenariusze są znane i przede wszystkim, czy pozwalają skutecznie przeciwdziałać danemu zakłóceniu. Jeżeli zaplanujemy odpowiednie testy, będziemy robić to cyklicznie, będziemy doskonalić te scenariusze, to będziemy pewni, że w przypadku realnego wystąpienia zakłócenia, kryzysu, awarii, będziemy realnie wiedzieć, co mamy robić, jak mamy postępować. Jeżeli wdrożysz te pięć elementów, o których powiedziałem, te pięć dobrych praktyk, ale w sposób skuteczny i praktyczny, to gwarantuję Ci, że Twój system zarządzania bezpieczeństwem informacji po prostu będzie się rozwijał wraz z rozwojem rynku, dynamiką zmian w biznesie, ale też będziecie potrafili skutecznie przeciwdziałać nowym, ciągle pojawiającym się zagrożeniom. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie ciekawy, to oczywiście zachęcam do kliknięcia łapki w górę oraz polecenia go innym osobom, może z Twojej firmy, których ta tematyka może zainteresować. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w naszych kolejnych wideo.